Jeśli chcesz prawdę zaskoczyć, spójrz prawdzie raz prosto w oczy. Z lewa jej spójrz, z prawa jej spójrz, co trzeba ujrzeć, to ujrz.
Witajcie, albo róbcie co chcecie, nawet gdy tego nie chcecie lub przeciwnie. Jeśli cokolwiek i gdziekolwiek podoba się wam lub nie, a zwłaszcza jeśli odpowiada państwu impertynencka forma zwracania się do was w tej formie, to właśnie otrzymujecie niniejszym pozwolenie na wspomożenie wypożyczonymi od państwowego ich producenta środkami płatniczymi, oczekiwanie kogokolwiek z publikujących w internecie na zebranie wystarczającej ilości gotówki na zajęcie się czymś sensownym. Możecie to zrobić za pomocą nieistniejącego T, A buy, serwisu lub bez tego pośrednictwa, albo jakiegokolwiek innego sensownego działania, przed lub zaraz po wypiciu lub niekawy sypanej z turecką suchą wodą lub alternatywnie i naiwnie serwisować finansowymi napojami lub przekąskami, jako głodni ukontentowania czymkolwiek z ekranu, dowolnie nim zniewoloną osobę publikującą. I no cóż, no cóż, no cóż.
I to by było na tyle.
Zobacz. Wiesz, o co chodzi?